Hej kochani, no słuchajcie, no widzicie, jak to jest, kurczę, pamięć mi się w telefonie skończyła i tutaj tak jak było w tej sytuacji, że chciałam przerwać najpierw ten filmik, że tutaj naprawdę to zostało coś przerwane nagle, tak mi wychodzi, ale to ze względu na to, jak tutaj dokładam właśnie tą kartę od aniołów, bo chciałam dokończyć grupę numer 3 oczywiście, że twoje pragnienia spełnią się w najbliższej przyszłości, miej wiarę, bądź cierpliwy, nie próbuj wymuszać ich urzeczywistnienia. I tutaj właśnie mogę powiedzieć, że w grupie numer 3 wy czujecie się takie napierane, zmuszane do czegoś, brak takiego zdrowego oglądu sytuacji i dlatego żeście się mogły naprawdę totalnie odciąć, wręcz go zablokować na wszelkich social mediach i mogła taka sytuacja być, bo no, ta jego, że tak powiem, nachalność was po prostu totalnie zniechęciła. Być może, że ma jakieś takie no, niezdrowe wyobrażenia to do waszej relacji, że może być taki typ troszeczkę stalkera, tak żebym uważała, aczkolwiek no wiele miłości tutaj, kochany, do was ma. Także <laughs> bardzo dziwna sytuacja, także no słuchajcie, wszechświat nie śpi i właśnie takie niespodzianki nam przynosi. No dziewczyny, no zrobicie co zechcecie oczywiście, ale na dzień dzisiejszy widzę, że na ten moment ta energia, no to jest taka dosyć szalona, że tak powiem, tak tego człowieka, że te emocje zbyt mocno go zalewają. Tutaj właśnie jest jakby zasugerowane od tarota, żeby było więcej takiego umiaru i cierpliwości i on tego nie ma niestety na dzień dzisiejszy i ruszyłby do Was, ale boi się, że no dostanie po łbie mieczem tak, że po prostu będzie uciekał w podskokach. Tak to wygląda. No dobra, kochani, to tylko tyle chciałam zakończyć. <laughs> Taki mamy w kawałkach ten film, ale no cóż, tak miało być. Także jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję za ten cały rok. Dziękuję Wam za subskrypcję. Mam nadzieję, że dalej nasz kanał będzie się rozwijał, będziemy mogli się nawzajem siebie napełniać dobrą energię i będziemy mogli błyszczeć i patrzeć sobie w oczy równym sobie, tak? I odpalać fajkę od słońca. Także pod tym filmikiem oczywiście umieszczę Wam ten link do tej piosenki wspaniałej, która mnie totalnie wzruszyła. Wam jeszcze raz serdecznie dziękuję. Jak chcecie czytań prywatnych, zapraszam, będzie w opisie adres mailowy. Chcecie mi postawić kawkę, też zapraszam, rozwija to mój kanał. I dziękuję jeszcze raz, że jesteście. Dziękuję, dziękuję z całego serducha, które mi tak puk, puk, puka. Tak romantycznie i tak z takim rymem częstochowskim kończę ten rok i zapraszam Was do nowego roku z radością i z błyskiem. Dzięki, buziaczki, pa pa!